Cześć chłopaki, jestem naprawdę podekscytowany, że mogę zaprezentować Wam nowy wybór produktów, które z pewnością Was zainteresują. Nie chcę psuć Wam niespodzianki, więc zostańcie z nami i dowiedzcie się wszystkiego zaraz po piosence przewodniej.
Numer 5. Zestaw jest wykonany z wysokiej jakości anodyzowanego aluminium, które jest odporne na zużycie, wysokie temperatury, korozję i łatwe do czyszczenia dzięki powłoce nieprzywierającej. Uchwyty patelni można złożyć, aby zaoszczędzić miejsce i są one odporne na wysoką temperaturę. Antypoślizgowa konstrukcja zapewnia pewny i wygodny chwyt. Zestaw jest odpowiedni dla 2 do 3 osób. Patelnie szybko nagrzewają się i smażą potrawy. Patelnie mogą być używane nie tylko ze zbiornikiem gazu, ale także z drewnem opałowym. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 4. Zestaw kempingowy składający się z 15 elementów, wykonany z wysokiej jakości anodyzowanego aluminium. Wszystkie przybory znajdujące się w tym zestawie są nietoksyczne. Patelnie są nieprzywierające, lekkie i jednocześnie trwałe. Termoizolacyjne uchwyty z tworzywa sztucznego chronią palce przed gorącem, a ich antypoślizgowa konstrukcja zapewnia pewny i wygodny chwyt. Żywność jest gotowana szybko. Ten zestaw do gotowania jest przeznaczony dla 2 do 3 osób i zawiera wszystko, czego potrzebujesz. Idealne na biwak lub piknik. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 3. Zestaw naczyń do gotowania na kempingu. Patelnie wykonane są z wysokiej jakości anodyzowanego aluminium, są odporne na zużycie, wysokie temperatury i korozję, a dzięki powłoce nieprzywierającej są łatwe do czyszczenia. Składane uchwyty na patelniach można złożyć, aby zaoszczędzić miejsce. Antypoślizgowa konstrukcja zapewnia pewny i wygodny chwyt. Garnki i patelnie szybko podgrzewają potrawy. Wszystkie garnki i kociołki mogą być używane nie tylko ze zbiornikiem gazu, ale także z drewnem opałowym. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer 2. Kompletny zestaw kempingowy, składający się z 22 elementów. Akcesoria obejmują duży aluminiowy garnek, aluminiową patelnię z powłoką nieprzywierającą, czajnik, 4 talerze ze stali nierdzewnej, 4 kubki ze stali nierdzewnej, 4 komplety sztućców i dużą torbę do przenoszenia. Wszystkie patelnie i czajnik mogą być używane nie tylko z butlami gazowymi, ale także z drewnem opałowym. Zestaw jest łatwy w transporcie, uchwyty garnków i patelni są składane, co pozwala zaoszczędzić miejsce. Link do tego artykułu znajduje się w opisie.
Numer 1. Kompletny zestaw kempingowy. Zestaw zawiera 29 elementów. W zestawie znajduje się jeden duży garnek, jeden średni garnek, jedna patelnia, jeden czajnik, dwa składane pojemniki, cztery szklanki ze stali nierdzewnej z silikonowymi ochraniaczami, cztery talerze ze stali nierdzewnej, cztery kompletne zestawy sztućców, dwie ściereczki do czyszczenia i poręczna torba do przenoszenia. Garnki i patelnie są doskonałej jakości, nie przywierają. Każdy element ma składane, izolowane termicznie uchwyty, które zapobiegają poparzeniom. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.